Cześć, cześć, Auryczny Tarot. Witam Was serdecznie w następnym tygodniu, w kolejnym tygodniu, tym razem od 13 do 19 kwietnia. Zobaczmy, jakie przesłanie dla Was będzie na ten tydzień, dla wszystkich znaków zodiaku. Bardzo Wam dziękuję za życzenia świąteczne, za Wasz udział tutaj na kanale. Fajnie, że jesteście, fajnie, bardzo się cieszę. Również Wam przesyłam moc pozytywnych energii, wibracji. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Mam nadzieję, że dajecie radę i że odnajdujecie się w tej nowej dla nas wszystkich rzeczywistości. Pamiętajcie o tym, aby pomagać sobie nawzajem, jeżeli wymaga tego sytuacja. Dbajcie o siebie i bądźcie dzielni. Przesyłam Wam moc pozytywnych wibracji, ochronnej aury i dobrego przyszłego tygodnia. Mam nadzieję, że tak się on również będzie objawiał tutaj w kartach, że karty również będą chciały pokazać wyłącznie dobre perspektywy. Jeżeli nawet traficie na przesłanie, które jest dosyć trudne dla Was, które wymaga od Was jakiejś uwagi, może przepracowania pewnych spraw, bierzcie tylko dobre rzeczy do siebie. Nie przywiązujcie się do tego, co złe, nawet jeżeli usłyszycie coś, co Wam się nie podoba. Zwróćcie uwagę na to, co potrzebne jest Wam, bo ten kanał właśnie jest po to, żeby przekazywał Wam energię, aurę tych okoliczności, sytuacji, które wokół Was się dzieją, przestrzegając Was niejako przed czymś, co być może pomoże Wam uchronić się przed jakimiś sytuacjami, które niekoniecznie są po Waszej myśli. A więc nie bójcie się, tylko otwórzcie się na to, co warte usłyszenia i na to, co warte dostrojenia. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji i przechodzimy do czytań. I zapraszam panny. Zobaczmy, co u Was w tygodniu od 13 do 19 kwietnia. Jakie wyzwanie, jaka przeszkoda i jaka rada dla Was na ten tydzień, drogie panny. Wyzwanie dla panien. Wyzwanie dla panien. Co stanowi trudność w tym tygodniu? I rada dla Was. Wypadły dwie, a więc zostawimy dwie, słuchajcie. Drogie panny, w tym tygodniu akcent u Was będzie padał trochę na nutę wycofania się, takiego bycia może trochę w cieniu, może też próby obserwowania bardziej, aniżeli udzielania się.
w jakiejś sprawie. To trochę energia takiej nostalgii dla niektórych, która może się przejawiać w Waszym otoczeniu, wokół Was, wśród ludzi Wam bliskich, sytuacji, okoliczności. To tydzień, który może chcieć Wam pokazać, że pewne odczuwanie tych takich niefajnych emocji jest nieuniknione, ale cierpienie jest opcjonalne, a więc zależy wyłącznie od Was, jak Wy się do tego ustosunkujecie. To również tydzień, który może Wam pokazać złagodzenie, odtajenie tego zimnego lodu, który tutaj się w tej karcie pokazuje. A więc takie odpuszczenie tych wszystkich trosk, odpuszczenie tego wszystkiego, co chłodne, oddalające, dystansujące niekiedy również. A więc patrząc na to optymistycznie, mam nadzieję, że będą od Was po prostu odchodzić pewne żale, smutki, troski i z tym związane zależności, słowa. To może być tydzień rozproszenia tego mroku, rozproszenia tego widma strachu. To, co jest wyzwaniem dla Was w tym tygodniu, to poczucie prawdziwej wartości. Ten tydzień może chcieć Wam pokazać Waszą prawdziwą wartość siebie, a więc możecie chcieć to zobaczyć lub będzie Wam to dane, aby to dostrzec. Karty mówią jedynie: pamiętaj, że Twoją prawdziwą wartością Ciebie samego nie jest liczba osób wokół Ciebie, które się z Tobą zgadzają, bo ludzie przychodzą i odchodzą. Ale miej wiarę, że masz moc przyciągania tych, którzy doceniają Ciebie przede wszystkim, taką, jaką jesteś. I oni są wyłącznie warci miłości. A więc ten tydzień może chcieć Was wyzywać na pojedynek z Wami samymi, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób postrzegacie pewne relacje, jak się do nich ustosunkowujecie, czy dalej ciągniecie pewne rzeczy, które już nie działają, czy ucinacie to w pewnym momencie, w którym dalej razem nie ma sensu iść. Ten tydzień może chcieć Wam pokazywać, drogie panny, że trochę idziecie same, że trochę też jesteście wystawione same na tą próbę mierzenia się. Dla niektórych z przyjaźnią, dla innych z miłością, dla jeszcze innych również cechami, które być może w obliczu obecnych sytuacji nie będą już tak sprawdzalne, jak to miało miejsce wcześniej. I ten tydzień będzie trochę trudny dla Was, jeżeli chodzi o pogodzenie się z tym stanem rzeczy. Dla innych panien ten tydzień może chcieć przywoływać jakieś zaprzeszłe, słuchajcie, historie, które mogą gdzieś się tutaj odbijać czkawką. Możecie mieć tendencję, żeby pewne rzeczy rozgrzebywać jak dawno zaleczone rany. Może to będą też sytuacje, ludzie, którzy będą chcieli w taki sposób również przywoływać te duchy przeszłości. I tu wyzwaniem dla Was jest to, żeby się odciąć, żeby znaleźć w sobie siłę i przede wszystkim prawdę właśnie siebie samego. Aby uwierzyć w to, że możecie sami decydować o tym, co jest dla Was dobre, a co jest dla Was złe. Przeszkodą w tym tygodniu, tym, co może chcieć Wam wchodzić pod nogi, jest karta teraz. A więc świadomość, akceptacja i twarzą w twarz stanięcie z problemem, teraz i tu.
Możecie mieć trudność w tym tygodniu do tego, żeby odnieść się do tego, co się dzieje teraz w kategoriach dobra, zła czy obojętności wobec tych sytuacji. Możecie mieć również trudność w docenieniu tego, że to się właśnie dzieje w tym momencie, tego, że to w ogóle przychodzi do Was. Karta mówi, to nie jest czas na grę w strusia, a więc nie chowaj głowy w piasek. Możecie w tym tygodniu chcieć sobie zadać pytanie, co się stanie, gdy zaakceptuję rzeczy takimi, jakie są naprawdę. A więc gdzieś tutaj, w tym tygodniu kwestia prawdy się pojawia. Waszej reakcji, waszej gotowości. To, co jest Wam radzone w tym tygodniu, to niepodważanie tego, co jest realne, tego, co widzicie, tego, czemu zaprzeczyć nie możecie. W tym tygodniu nie powinniście niczego oceniać, wyrażać sądów, opinii, ale uwolnić siebie od pewnych również sekretów, od pewnych niejasności. Być może w tym tygodniu będziecie się bały pokazać prawdziwość czegoś przed kimś. Albo będziecie bały się w tym tygodniu odciąć to, co nieprawdziwe, to, co wydawało Wam się może prawdą, a dziś trzeba stanąć twarzą w twarz i powiedzieć nie, jednak to ma zupełnie inne oblicze. To, co jest Wam radzone w tym tygodniu, to podjęcie decyzji, wyboru, ale pod warunkiem, że poznacie wszystkie możliwości, że się upewnicie, że rozpatrywaliście lub rozpatrujecie lub znacie rozwiązania wielu różnych ścieżek, które stoją przed Wami. Karty nakłaniają Was również o to, żebyście poprosili kogoś innego o pomoc w określeniu swoich wyborów. Radzona w tym tygodniu jest Wam nadzieja, nie tracenie tej nadziei. Pod warunkiem, że nie pozwolicie, aby problemy, troski blokowały Was, powstrzymywały, nie dawały pójść dalej. Ten tydzień chcę Wam powiedzieć, aby przejść do przodu, nie możesz przyciągnąć przeszłości razem ze sobą. Musisz to odciąć. I teraz jest pytanie, czy pójdą w przyszłość wyłącznie Twoje stopy, czyli Twoje ciało, czy pójdzie z nimi również rozum, czy także serce podąży w ślad za tym. Być może dla niektórych panien jest to tydzień ucięcia czegoś, zakończenia definitywnego, związanej z tym pewnej decyzji, o której czasie decyduje tylko i wyłącznie Wasza stuprocentowa gotowość, Wasze stuprocentowe przekonanie. Pamiętajcie, że to mogą być sytuacje wszelkie, ale to mogą być także stany emocjonalne, z którymi musicie się pogodzić, z którymi musicie się pożegnać. To mogą być też pewne nastawienia, pewne gotowości w Was, które pokazują, okej, działamy teraz, ucinamy to, co było, to nie jest ważne. To mogą być różne aspekty dla każdego z Was. Natomiast w ogólnym zarysie mówimy tutaj o wydostaniu się z jakichś niefajnych sytuacji, wydostaniu się z jakichś niefajnych emocji, jakichś cieni przeszłości, które mogą nadal chcieć rzucać światło na Waszą obecną sytuację. I może przyszedł czas, żeby to uporządkować, może przyszedł czas, żeby sobie zrobić taki rachunek sumienia. Może dla niektórych panien w tym tygodniu właśnie taki czas nastaje. Może niektóre z Was będą chciały lub będą gotowe wejrzeć trochę głębiej w analizę pewnych sytuacji. Zarówno odnosząc to do siebie samych, a i również do Waszego środowiska, które mogło mieć wpływ na to, co się obecnie u Was dzieje, na to, co się obecnie z Wami również dzieje. Rada na ten tydzień: dochowaj pewnych sekretów, nie pokazuj wszystkiego na zewnątrz. Może zrób to sam, może przeanalizuj, przegryź się przez ten temat bardziej indywidualnie. To, co karty Wam radzą w tym tygodniu, to pewna skrytość tego, co jest Wam powierzone, ale również tego, co chcecie pokazać światu. Bo to, że jesteście gotowi na coś, to, że poczynicie pewne kroki, nie oznacza, że musicie wygłaszać opinię na zewnątrz, że musicie z tym się obnosić. Karty również Wam radzą: patrz dalej, patrz głębiej, patrz bardziej w przyszłość. Jeżeli trzeba, zajrzyj w karty. Znajdź kogoś, kto będzie chciał Ci pomóc. Znajdź kogoś, kto będzie chciał pokazać Ci możliwie najbardziej logiczne rozwiązanie z tych sytuacji, z którymi dzisiaj się mierzysz. Trudność w tym tygodniu dla Was to samoświadomość, to świadomość pewnych spraw również, a także działanie teraz i tu. I co najważniejsze, akceptacja tego stanu rzeczy. Zobaczmy jeszcze, co będą chciały Wam powiedzieć karty anielskie, a więc jakie przesłanie na ten tydzień dla panien od kart anielskich. Poprosimy kartę przesłanie dla panien. Panny. Poprosimy przesłanie dla panien w tygodniu od 13 do 19 kwietnia. Panna i przesłanie dla Was. A więc zobaczcie. Introspekcja. Anioły radzą, byś znalazł ciche miejsce, by pomedytować i wejrzeć w siebie. Teraz jest czas, byś z dystansu przeanalizował swoje życie. Poświęcenie odrobiny czasu tylko dla siebie pozwoli Ci otrząsnąć się z życiowych wyzwań, zastanowić się, co dalej, zebrać siły i przygotować się na następny etap w Twoim życiu. Zaglądając w głąb siebie, uświadomisz sobie swoje uzdolnienia, wewnętrzną siłę oraz mądrość. To czas uzdrawiania. Wycisz swój umysł i emocje. Poproś, by Twój anioł otoczył Cię swoimi skrzydłami, dając bezpieczne schronienie, w którym możesz odpocząć. Teraz możesz wysłuchać swojego anioła, który daje Ci inspirację i prowadzi we właściwym kierunku. Afirmacja: znajduje czas i miejsce tylko dla siebie. A więc zobaczcie, jakże spójne, jakże prawdziwe. Odważcie się, nie bójcie się spojrzeć prawdzie w oczy, ale nie bójcie się również prawdy zakrytej gdzieś między wierszami, która może wydawała się niektórym z Was tylko iluzją, spekulacją, czymś mało wartościowym, nieważnym. Może coś przegapiłyście, drogie panny, po drodze. Może gdzieś po drodze coś zgubiłyście, może pośpieszyłyście się za szybko.
A dziś jest ten czas, żeby na chwilę przystanąć i jeszcze raz, krok po kroku może przeanalizować to, co ma wpływ na obecną Waszą sytuację, a i również na tą przyszłą, która bardzo wyraźnie pokazuje się właśnie w tej karcie. Nie bójcie się również zaglądać w przyszłość za pośrednictwem innych osób, które mogą Wam w tym pomóc, które mogą być także Waszym przewodnikiem w znalezieniu tej właściwej dla Was drogi, właściwego dla Was rozwiązania. Życzę Wam ochronnej i pozytywnej aury tego tygodnia. Do zobaczenia za tydzień. Zapraszam, Wagi.